Super! Jeju. <laughs> Uważaj na rączki, dobra? Po babci wyślę.
Dobra.
No jeszcze raz.
Wow, dobrze! I da dziadka Zbyszka. I da dziadka.
Co tu się dzieje? Hipnoza. Popatrz mi głęboko w oczy. Jeżeli nie radzicie sobie w domu z dziećmi, zadzwońcie do mnie. Ja wam wszystko to opowiem i wytłumaczę.
Tak patrzę i myślę, jaką ja mam zajebistą skórę. Dawno takiej nie miałam, zwłaszcza, że jak jestem na wakacjach, to mam pełno wyprysków i w ogóle mam wory pod oczami, bo jest rano i to zawsze, i trochę czerwoną buzię, bo robiłam sobie masaż, żeby przepchać tutaj. I ja pierdzielę, powiem Wam, że to jest zajebiste. No i tak, wzięłam sobie krem do wystacza i powiem Wam, stary wziął z Carixa krem, no i moim zdaniem, i co koniec końców się stało tak, że ja mu podbieram to na noc, na dzień w sumie zaraz się tym posmaruję, żeby go jakby zużyć. I jakbym miała wybierać, to stawiam na Carix, ale to był właśnie ten krem pod oczy, który mi przed sekundą spadł. Ja na przykład nie bardzo, więc odstawiłam Oskarowi, mimo że, nie wiem, wzięłam go, ale jakoś mam poczucie, że nie do końca. Zobaczymy jak na Oskarze. Nie przepadam za nim. No ale to serum, Boże, to serum jest wspaniałe. Nie wiem. I ten krem, no to już moje trzecie, więc naprawdę mogę się wypowiedzieć. Powiem Wam, super. Taką mam buziulkę ładną, naprawdę. No i też płatki używam z tego Zoskina, ale one są, ja uważam, że jak na płatki, drogo. Drogo. To jednak jest jakiś taki tonik czy coś, ale na ten krem nie oszczędzam. Nie, po prostu, powiem Wam, zajebiste. Zajebiste, jestem zachwycona. No i na przykład krem też z Carixa. Dla, ja stosuję, gość na przykład je lubi, Nelci ma super skład, natomiast stary nie. On w ogóle, ja nie wiem, ale on stwierdził, że on od niego uczulenie dostaje, ale ja nie wiem jakim cudem, bo ja to dziecko smaruję, ma ekstra skład i w ogóle, nie wiem, może jakaś coś reakcja z czymś i to źle połączył.
Mam zabawki w becie.
Naprawdę?
Mhm.
Jejuniu.
Tylko za.
Z tymi spinkami?
Mhm.
Okej.
Tylko trzeba, żeby babcia tu nie podglądała, no i tutaj, no i tu.
A to jak ma nie podglądać?
Żeby nic nie podglądało, co tam jest, bo tu będzie widać.
Ale to nie może sprawdzić, co ma w prezencie?
Nie, bo to wtedy będzie tak widać, zobacz. I tutaj też będzie.
O.
To tak trzeba jej coś przypiąć.
Okej.
Ale nie wiem co.
Dobra, to ja mogę przekazać.
Uciekaj.
Dobra. <laughs> Pociekam.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.